Witam Państwa bardzo serdecznie w podsumowaniu tygodnia w Europie i na świecie redakcji EURACTIV Polska. Ja nazywam się Karolina Zbytniewska, a ze mną w wirtualnym studio dziennikarze Aleksandra Krzysztoszek i Mateusz Kucharczyk. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Serdecznie witamy.
Wydawczyniami dzisiejszego odcinka są Paulina Borowska i Joanna Jakubowska. Zacznijmy może od krótkiego podsumowania sytuacji szczepionkowej w Europie. Otóż nasz bratanek Węgry zaakceptował najpierw rosyjską szczepionkę Sputnik pięć, a następnie chińską szczepionkę Sinopharm. Wielu narzeka na to, jak Bruksela negocjuje i na to, że nie może sobie negocjować na boku, jednak gdyby nie wspólnotowe podejście negocjacyjne, bylibyśmy teraz prawdopodobnie w samym środku wojny szczepionkowej, w której do obecnie już i tak dających się we znaki nacjonalizmów doszedłby nacjonalizm właśnie szczepionkowy. Na takiej sytuacji traciłyby mniejsze, biedniejsze kraje, które nie miałyby praktycznie żadnej siły negocjacyjnej, a duże kraje przejęłyby całe zapasy szczepień. Wracając jednak do Sputnika pięć, szczepionki nazwanej za serią pierwszych radzieckich sztucznych satelitów Ziemi, które też zapoczątkowały w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku wyścig kosmiczny między Z S R R a U S A. Teraz to właśnie Sputnik pięć był pierwszą zarejestrowaną szczepionką na świecie już ponad pół roku temu. Trochę w wyniku pewnego falstartu, bo jeszcze przed szeroko zakrojonymi testami klinicznymi fazy trzeciej na szerokiej grupie populacyjnej. Ale z drugiej strony w ten wtorek medyczne pismo naukowe Lancet opublikowało informację, że jest ona niemal w dziewięćdziesięciu dwóch procentach skuteczna. A jest to skuteczność prawie na równi ze szczepionkami Moderny oraz konsorcjum Pfizer-BioNTech, a jednocześnie aż jedną trzecią wyższa niż efektywność szczepionki Uniwersytetu Oksfordzkiego i AstraZeneca. Dlatego też coraz głośniej słyszalne są opinie, aby dogadać się z Rosją, aby dogadać się z Chinami w sprawie szczepień, pozostając, pozostawiając za sobą politykę, a jednocześnie koncentrując się na ratowaniu zdrowia i życia obywateli europejskich. Szczególnie ten leitmotiv staje się hard motywem w narracji bawarskiego premiera landowego Markusa Södera, ale też w narracji ministra zdrowia Niemiec Jensa Spahna. Obaj panowie są dziś typowani jednocześnie na najlepszych chadeckich kandydatów na następcę Angeli Merkel w fotelu kanclerza. Wybory już we wrześniu.
Nie jest więc pewnie przypadkiem zapowiadanie możliwości wyszczepienia wszystkich niemieckich chętnych już do końca lata. W związku z niedoborami szczepionek w państwach unijnych Unia Europejska zaplanowała też specjalny szczepionkowy szczyt na dwudziestego piątego lutego. Póki co przywódcy europejscy unikają publicznego krytykowania przewodniczącej Komisji Europejskiej Ursuli von der Leyen za niedobory szczepionek, ale jednocześnie są na nią wściekli. Trudno się temu dziwić, bo muszą teraz świecić oczami przed zarówno obywatelami swoich krajów, ale też przed opozycją. Ale umówmy się, niedobory to nie do końca, nie aż tak do końca wina Ursuli von der Leyen, tylko w głównym stopniu nie wywiązujących się z umów firm farmaceutycznych. Oczywiście Komisja Europejska nie jest tutaj bez winy, szukała rozwiązań po omacku, nawet niemalże symbolicznie zerwała porozumienie wielkopiątkowe, które w negocjacjach brexitowych wydawało się unijnym priorytetem. Ale tak to jest. Zobaczymy tymczasem, co na Sputnika powie Europejska Agencja Leków, a jeśli ją zaakceptuje, Rosja już zapowiedziała, że może dostarczyć Unii Europejskiej sto milionów dawek szczepionki w drugiej połowie tego roku. No i tak, ach ta Rosja i etyczne dylematy. Z jednej strony łamanie praw człowieka i tłamszenie opozycji, której symbolem stał się Aleksiej Nawalny, z drugiej strony wciąż zajęty Krym i nierozwiązana sytuacja w Donbasie, z trzeciej życiodajna dostępna szczepionka. Dochodzi też kwestia Nord Stream dwa. U S A już zapowiedziały, że będą monitorować aktywność, która miałaby na celu dokończenie budowy tego gazociągu i jeśli będzie ona miała miejsce, to Stany Zjednoczone podejmą decyzję w sprawie sankcji. Rzecznik Departamentu Stanu U S A Ned Price ocenił Nord Stream dwa jako zły projekt i zapowiedział, że U S A będą ściśle współpracować z sojusznikami w celu umocnienia europejskiego bezpieczeństwa energetycznego i ochrony przed agresywnymi zachowaniami, w tym ze strony Rosji. Zapadła też co dopiero decyzja w sprawie Aleksieja Nawalnego. Olu, i co dalej będzie teraz z błękitnookim opozycjonistą?
Wyrok, który zapadł we wtorek, był czymś, czego można było się spodziewać, zwłaszcza po tym, jak wniosek Federalnej Służby Więziennej w sprawie odwieszenia kary z dwa tysiące czternastego roku za rzekome malwersacje finansowe został poparty przez Krajową Prokuraturę. Aleksiej Nawalny został więc skazany na dwa lata i siedem miesięcy kolonii karnej, gdyż tyle mu zostało po odliczeniu niemal roku spędzonego w areszcie domowym. Jest to kolejna w ciągu zaledwie kilku miesięcy próba zamknięcia ust najpopularniejszemu rosyjskiemu opozycjoniście. Po tym jak nie udała się w sierpniu ubiegłego roku próba odebrania mu życia poprzez otrucie nowiczokiem. Warto zwrócić uwagę na zachowanie Nawalnego podczas rozprawy. Przez cały czas wspaniale zachowywał on zimną krew, niemal się uśmiechał w czasie rozprawy, co wskazuje, że chciał pokazać niemal taką demonstracyjną kpinę z bezprawia, jakie ma miejsce w Rosji, a jednocześnie nie chciał dopuścić do tego, by podupadł duch jego zwolenników, którzy protestują od czasu jego aresztowania w Moskwie i wielu innych miastach Rosji. Brutalność, z jaką tłumione są owe protesty, przypomina ubiegłoroczne sceny z sąsiedniej Białorusi. Oburzeniem na skazanie Nawalnego zareagowano za granicą. Wyrok na opozycyjnego polityka oraz pacyfikację pokojowych protestów potępili przywódcy i dyplomaci z krajów Unii Europejskiej, jak również sama Unia oraz sekretarz stanu U S A. Podniosły się też głosy w kwestii konieczności zastosowania kolejnych sankcji przeciwko Rosji. Jako pierwsza z takim postulatem wystąpiła Łotwa. Szef łotewskiej dyplomacji w kontekście protestów zacytował nawet znaną rosyjską pieśń patriotyczną, pieśń o ojczyźnie Wasilija Lebiediewa-Kumacza i Izaaka Dunajewskiego. Zacytował fragment «Ja другой такой страны nie знаю, gdzie tak wolno dyszy człowiek», czyli nie znam drugiego takiego kraju, gdzie tak swobodnie oddycha człowiek. Był to wyraźny przytyk do tego, że no cóż, Rosjanie już nie mogą swobodnie oddychać na ulicach własnego kraju, jeśli ich protesty są tak brutalnie pacyfikowane przez służby.
Nie potrafię tak pięknie powiedzieć po rosyjsku, ale to prawda. Nie dzieje się dobrze w państwie rosyjskim i teraz w dzień po wydaniu wyroku na Aleksieja Nawalnego rosyjski sąd skazał redaktora popularnego serwisu informacyjnego Sergieja Smirnowa na dwadzieścia pięć dni więzienia za, uwaga, retweetowanie wzmianki o antykremlowskim proteście. I jest to już kolejny znak rosyjskiej walki z wolnością słowa. Mateuszu, narzekamy na Rosję, a tymczasem także nasz własny unijny Frontex, czyli Europejska Agencja Straży Granicznej i Przybrzeżnej, oskarżana jest, uwaga, znowu uwaga, o łamanie praw człowieka. Co Frontex ma za uszami?
Tak, to rzeczywiście niezbyt częsta sytuacja, gdy wobec jednej z unijnych agencji formułowane są jakiekolwiek zarzuty, a tym bardziej zarzuty dotyczące łamania praw człowieka. W przypadku Frontexu dodatkowo sytuacja jest paradoksalna, o czym opowiem oczywiście za chwilę. Parlament Europejski przegłosował w ubiegłym tygodniu powołanie grupy roboczej właśnie do spraw Frontexu, czyli Europejskiej Agencji Straży Granicznej i Przybrzeżnej. Agencja jest oskarżana o łamanie praw człowieka, jak wspomniałaś, to znaczy przede wszystkim w stosunku do migrantów na Morzu Egejskim. W ostatnim czasie, w ostatnim roku Frontex był wielokrotnie przedmiotem kontroli unijnych organów, a także media informowały, że agencja jest współwinna, no właśnie, łamania praw człowieka w stosunku do migrantów w Grecji. Pracownicy agencji mieli mianowicie nadmiernie używać siły wobec, wobec uchodźców. Frontex miał też brać udział w zmuszaniu osób ubiegających się o azyl do powrotu do miejsca, z którego przybyli. Inny zarzut dotyczy kwestii finansowych, to znaczy Frontexowi zarzuca się niewłaściwe wykorzystywanie unijnych funduszy. W związku z tym toczy się już śledztwo prowadzone przez Europejski Urząd do Spraw Zwalczania Nadużyć Finansowych, w skrócie OLAF. Niedawno Frontex, no i właśnie tu dochodzimy do tej paradoksalnej sytuacji, ponieważ niedawno Frontex postanowił zawiesić działalność na Węgrzech. To była głośna sprawa. Sprawa dotyczy wyroku Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, który stwierdził, że rząd w Budapeszcie złamał unijne prawo imigracyjne. Wówczas właśnie Frontex zarzucił Węgrom to samo, o co jest obecnie krytykowany, stąd ten paradoks. T S U E stwierdził w swoim orzeczeniu, że Węgry łamią prawo unijne poprzez ograniczanie uchodźcom prawa do ubiegania się o azyl i siłowe deportowanie ich do Serbii, no czyli de facto o to samo, o co jest Frontex oskarżany wobec migrantów przybywających do Grecji. Frontex zdecydował o wycofaniu się z Węgier, o wycofaniu wszystkich swoich pracowników, czterdziestu kilku funkcjonariuszy. Do tej pory pomagali oni w zabezpieczaniu południowej granicy tego kraju. Na koniec dodam <laughs> tylko, że to pierwszy przypadek w historii unijnych instytucji, unijnych agent, których opuszczają one jakiekolwiek państwo członkowskie. Frontex oczywiście może wrócić na Węgry. Warunkiem jest dostosowanie się przez rząd w Budapeszcie do unijnego prawa i wycofania przepisów zakwestionowanych przez Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej.
No dobrze, czyli Frontex łamie <laughs> prawa człowieka, Węgry łamią prawa człowieka, Rosja to żadna nowość, ale zdaje się, że też Francja ma swoje za uszami. Tym razem chodzi o środowisko i klimat. Po raz pierwszy w historii Francji sąd w Paryżu uznał, że państwo jest winne. Czego dotyczy sprawa, Mateuszu?
Sprawa jest niezwykle interesująca i jest to kolejny w pewnym sensie wyrok jakiegokolwiek sądu francuskiego w ostatnich tygodniach czy miesiącach, który dotyczy odpowiedzialności państwa, rządu w sprawie no, czy to kwestii ekologicznych, czy no właśnie ochrony klimatu, czy tak jak w tym przypadku redukcji emisji gazów cieplarnianych, bo tego właśnie dotyczył wczorajszy wyrok sądu paryskiego, który uznał, że państwo jest winne, cytuję, niedociągnięć, nie dotrzymując zobowiązań w sprawie redukcji emisji gazów cieplarnianych właśnie. Sprawa jest związana z działalnością czterech organizacji działających na rzecz ochrony klimatu, które zebrały w dwa tysiące, w zasadzie na przełomie dwa tysiące dziewiętnastego i dwa tysiące dwudziestego roku łącznie ponad dwa miliony trzysta tysięcy podpisów w ramach inicjatywy o nazwie L'Affaire du siècle, no, z francuskiego sprawa stulecia, aby właśnie wytoczyć proces państwu francuskiemu za niewystarczające ich zdaniem wysiłki na rzecz walki z globalnym ociepleniem. Paryski Trybunał Administracyjny w środowym wyroku uznał, czy w zasadzie skazał państwo francuskie na zapłacenie jednego euro każdej z czterech organizacji pozarządowych tytułem, tu znowu cytuję, zadośćuczynienia za szkody moralne. Odrzucił ów Trybunał jednak żądania wypłacenia takiej samej sumy jako odszkodowanie za szkody ekologiczne, jakkolwiek skomplikowanie to brzmi. Sędziowie zdecydowali się podjąć dodatkowe śledztwo w celu określenia, jakie posunięcia będą narzucone państwu, by w przyszłości naprawić poniesioną krzywdę lub zapobiec jej powiększeniu. Ta decyzja zostanie zakomunikowana społeczeństwu w ciągu najbliższych trzydziestu dni. Tak jak wspomniałem na początku, to nie pierwsza tego typu sprawa w przypadku Francji, chociaż wczorajszy wyrok jest zdecydowanie najbardziej spektakularny. Już w czerwcu dwa tysiące dziewiętnastego roku jeden z sądów pod Paryżem orzekł winę państwa w sprawie pewnej matki i córki. Mówię w ten sposób, ponieważ nie znamy do tej pory ich tożsamości, które cierpiały na choroby układu oddechowego wskutek, no właśnie, zaniechania administracji centralnej w walce z zanieczyszczonym powietrzem. Z kolei w styczniu bieżącego roku pewien uchodźca z Bangladeszu, zresztą chory na astmę, uniknął deportacji z Francji po tym, jak inny z francuskich sądów w Bordeaux na zachodzie kraju orzekł, że zanieczyszczenie powietrza w jego rodzinnym kraju, w Bangladeszu, może pogorszyć jego stan zdrowia, a nawet przyczynić się do śmierci. No, w ten sposób Francja doczekała się pierwszego w swojej historii uchodźcy klimatycznego.
Ciekawe w kontekście tego wyroku uznającego Francję winną, jaka kara zasądzona byłaby Polsce. A na koniec Włochy. Mario Draghi otrzymał od prezydenta Włoch misję utworzenia nowego rządu eksperckiego. Tym samym będzie on piętnastym włoskim premierem w ciągu ostatnich trzech dekad. Dla porównania w Niemczech od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku było tylko trzech kanclerzy, a we Francji pięciu prezydentów. Olu.
Mimo prób mediacji podjętych przez przewodniczącego Izby Deputowanych Roberto Fico na prośbę prezydenta Sergio Mattarelli, członkom dotychczasowej koalicji nie udało się osiągnąć porozumienia, które pozwoliłoby ostać się dotychczasowej koalicji. Punktów spornych było wiele, ale wydaje się, że cała sprawa rozbiła się o sam kształt rządu. Między innymi kością niezgody było to, czy na czele gabinetu ma pozostać Giuseppe Conte, a także kto ma być wicepremierem, bo w ostatnim rządzie nie było w ogóle wicepremierów, oraz ile ministerstw w nowym rządzie ma otrzymać Italia Viva, byłego premiera Matteo Renziego, który zresztą był spiritus movens całego kryzysu rządowego. Koniec końców, przybywając we wtorek do Pałacu Kwirynalskiego, gdzie znajduje się siedziba głowy państwa, Fico był zatem zmuszony przynieść prezydentowi wiadomość o porażce rozmów. Dla Mattarelli był to sygnał, że nie ma już szans na ocalenie koalicji rządzącej i postanowił odwołać się do alternatywnych rozwiązań. Oczywiście prawica nieustannie domagała się wyborów, wieszcząc tym szansę na powrót do władzy. Jednak prezydent wykluczył taki scenariusz, przypominając o sytuacji, jaka miała miejsce w dwa tysiące osiemnastym roku po ostatnich wyborach, kiedy sformowanie koalicji rządzącej zajęło kilka miesięcy. Prezydent zwrócił uwagę, że teraz ze względu na pandemię i kryzys takiego czasu nie ma, więc trzeba odwołać się do innych rozwiązań. Postawił więc na stworzenie rządu jedności narodowej, którego stworzenie powierzył Mario Draghiemu.
Ringrazio il Presidente della Repubblica per la fiducia che mi ha voluto accordare, conferendomi l'incarico per la formazione del nuovo governo. È un momento difficile. Il Presidente ha ricordato la drammatica crisi sanitaria con i suoi gravi effetti sulla vita delle persone, sull'economia, sulla società.
Super Mario, jak nazywają go w obliczu obecnej sytuacji włoskie media, znany jest głównie z tego, że w latach od dwa tysiące jedenastego do dwa tysiące dziewiętnastego roku pełnił funkcję prezesa Europejskiego Banku Centralnego. Wcześniej natomiast był prezesem Banku Centralnego Włoch. Co należy zauważyć, zarówno Banca d'Italia, jak i Europejskim Bankiem Centralnym kierował w okresie kryzysu finansowego, więc jest powszechnie ceniony właśnie za swój wkład w wyprowadzenie strefy euro z kryzysu.
Jeśli chodzi o jego taki background edukacyjny, to ukończył on, podobnie jak wielu innych prominentnych włoskich polityków, Uniwersytet La Sapienza w Rzymie, a następnie, co ważne, Massachusetts Institute of Technology. Doktorat natomiast obronił pod kierunkiem przyszłego noblisty, profesora Franco Modiglianiego. Trudno więc oprzeć się wrażeniu, że jest to idealna osoba do kierowania rządem w okresie kryzysu wywołanego pandemią. Zobaczymy, czy rząd Draghiego będzie gabinetem bardziej technicznym, czy może jednak zdecyduje się on na zaangażowanie niektórych polityków partyjnych. Chociaż na razie deklarował, że jeśli chodzi o przynależność partyjną, to zamierza zachować równowagę i niezależność od wszelkich partyjnych podziałów. Natomiast prezydent zaapelował, aby nowy rząd skupiał ekspertów wysokiej rangi. Chociaż oczywiście takie sformułowanie można różnie rozumieć. Na razie z rozwi- takiego rozwiązania nikt nie wydaje się być zadowolony. Nawet Matteo Renzi, który w przeszłości domagał się takiego rozwiązania, domagał się postawienia Draghiego na czele rządu. Renzi mówi teraz, że w zasadzie to nie jest zadowolony, a fakt, że rządem kierować będzie Draghi, to jedyna pozytywna wiadomość w całej tej sytuacji. No cóż, no, trudno się dziwić braku satysfakcji u Renziego, biorąc pod uwagę, że chyba nie na to liczył, wywołując kryzys w rządzie. Liczył na wzmocnienie swojego własnego ugrupowania, na większą liczbę ministerstw, które miałyby przypaść Italia Viva. Natomiast no, ten scenariusz jest koniec końców no, dosyć niekorzystny dla, dla partii Italia Viva. Jeśli chodzi o reakcję opozycji, to szefowa partii Bracia Włosi Giorgia Meloni stwierdziła wręcz, że Włochy nie są już demokracją. Z rozwiązania polegającego na stworzeniu rządu jedności narodowej nie jest też zadowolony koalicyjny Ruch Pięciu Gwiazd. Dotychczasowy szef włoskiej dyplomacji i były szef ruchu Luigi Di Maio oburzył się, że partii odbiera się możliwość utworzenia rządu, mimo że w ostatnich wyborach pięciogwiazdkowcy zdobyli ponad trzydzieści procent głosów.
No dobrze, ja tam życzę Włochom, aby Mario Draghi rzeczywiście okazał się super Mariem i zapewnił przetrwanie swojemu nowemu gabinetowi eksperckiemu. A tymczasem to wszystko w tym podsumowaniu tygodnia redakcji EURACTIV Polska. Życzymy Państwu miłego weekendu i do usłyszenia za tydzień.